Znasz to uczucie, kiedy dzielisz się czymś dobrym, swoim sukcesem, małą radością, nowym rozdziałem i zamiast szczerego uśmiechu widzisz skrzywioną minę? Albo słyszysz, no no, nieźle się ustawiasz, tym tonem, który wcale nie brzmi jak pochwała. To może być zazdrość i choć nikt nie powie tego wprost, ty czujesz, że coś się zmieniło. Dziś chcę opowiedzieć Ci o tym, jak rozpoznać zazdrość w relacji i jak nie dać się wciągnąć w grę, która do niczego dobrego nie prowadzi. Po czym poznać, że ktoś ci zazdrości? Zazdrość rzadko wygląda jak otwarta niechęć. Częściej przybiera bardziej subtelne formy. Pierwszy znak? Ukryta rywalizacja. Zamiast się cieszyć, że coś ci się udało, ta osoba próbuje przebić twoją historię. Ty mówisz, że miałaś świetny weekend, ona już po chwili odpowiada, jak jej był jeszcze lepszy. Dzielisz się czymś trudnym, ona cierpiała bardziej. Tu nie chodzi o rozmowę, tu chodzi o punktację i rywalizację. Drugi znak? Złośliwe komentarze w przebraniu troski. To te słowa, które bolą, ale wypowiedziane są z uśmiechem. Fajnie, że ci się udało, ale pamiętaj, żeby nie odlecieć. Ładna sukienka, no wiesz, taka odważna jak na ciebie. To niby nic, ale między wierszami słychać jedno. Nie powinnaś być z siebie aż tak dumna. Trzeci znak? Zmienna obecność. Gdy było ci ciężko, była, ale gdy zaczęło ci się układać, oddaliła się. Jakby twoje szczęście było czymś trudnym do zniesienia. Niektóre osoby potrafią być blisko tylko wtedy, gdy czujesz się słaba. Pytanie brzmi, co wtedy? Jak reagować, gdy czujesz, że to zazdrość? Po pierwsze, nie tłumacz się. Nie musisz usprawiedliwiać się za to, że dobrze ci idzie. Nie musisz umniejszać swojego szczęścia, żeby ktoś inny poczuł się lepiej. Po drugie, nie daj się wciągnąć w rywalizację. Nie musisz nic udowadniać. Twoja wartość nie zależy od tego, co ktoś o tobie sądzi. I po trzecie, pozwól sobie na dystans. Nie każda relacja musi trwać. Nie każda osoba, która była kiedyś blisko, będzie wspierać cię dalej. To boli, ale daje przestrzeń na nowe, zdrowsze więzi. Zazdrość mówi więcej o drugim człowieku niż o tobie. To nie twoja odpowiedzialność, że ktoś nie potrafi cieszyć się twoją radością. Masz prawo błyszczeć, masz prawo się rozwijać, masz prawo być z siebie dumna, nawet jeśli komuś to przeszkadza. Jeśli ten film coś w tobie poruszył, zostaw komentarz. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tych słów, podeślij mu ten materiał. Nie po to, żeby oceniać, ale po to, żeby zrozumieć.